Hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj do Was przychodzę z haulem, z haulem z lumpeksa, a dokładnie z charity shopów. Wyglądają one troszeczkę inaczej niż typowe lumpeksy w Polsce, dlatego że w charity shopach możecie znaleźć oprócz ciuchów meble, jakieś rzeczy domowe, gry planszowe i tak dalej i tak dalej. Więc to nie są tylko i wyłącznie same ciuchy, tak jak bywa to w lumpeksach w Polsce. Dzisiaj wybrałam się do charity shopów po raz pierwszy, odkąd jestem w Anglii. Stwierdziłam, że warto zobaczyć, bo już oglądałam kilka lumpeksów, lumpeksowych hauli z właśnie Wielkiej Brytanii i dziewczyny naprawdę znajdują fajne rzeczy. Mi dzisiaj udało się kilka zdobyć. E, nie było żadnego szału, powiem wam. Jednak e, znalazłam kilka dość ciekawych rzeczy w dwóch lumpeksach. Może przejdźmy do rzeczy pierwszej, której znalazłam w pierwszym lumpeksie. Jak się nie mylę, to był Saint Giles Charity Shop i mieli oni tam promocję. E, całe pierwsze piętro było po pięćdziesiąt p. Wow! I tam znalazłam sweter z Love Nightwear w rozmiarze osiemnaście i on był po pięćdziesiąt p. Jest to taki oto beżowy sweter. Może przyciemnię trochę. O, lepiej teraz widzicie. Taki oto beżowy sweter. Jest on bardzo milusi. Ja mam już podobny sweter do tego, jednak jest on troszeczkę cieńszy i nie jest on tak milutki. Nie jest nigdzie pozaciągany, nie ma żadnych dziur, więc stwierdziłam, że za pięćdziesiąt p nawet, nawet nie ma co się zastanawiać. Również z tego samego sklepu, co prawda nie ja kupiłam tą rzecz, tylko moja mama, mam sukienkę. Sukienkę z Asosa. I ta sukienka była jeszcze z metką. To jest niby z Asos Tall, czyli dla wysokich ludzi, ale ona nie jest aż taka długa. E, moja mama kupiła sobie tą sukienkę, bo stwierdziła, że będzie dobra na lato. Jednak gdy ją przymierzyła, stwierdziła, że nie chce jej. A ja stwierdziłam, że może do lata jeszcze schudnę z piętnaście kilo. Stwierdziłam, że ta sukienka już teraz jest dobra, tylko że nie jest ona dobra jako sukienka. Jest ona dobra jako tunika. I stwierdziłam, że będę w niej chodzić już teraz yy, Tylko że właśnie będę ją zakładała do leginsów, a w lato, nawet jak schudnę, to i tak ona będzie dość krótka, dlatego stwierdziłam, że tak czy inaczej będę musiała pod nią ubierać albo, albo shorty, albo e, te takie bike shorts, e, no żeby nie świecić tyłkiem w razie czego. Ja jestem zadowolona, nie mam żadnej rzeczy w panterkę, ale wiem, że teraz są modne i nawet mi pasuje. Ta sukienka kosztowała trzy funty. Teraz przejdziemy już do rzeczy, które sama wybrałam. Pierwszą rzeczą jest to bluzka z boohoo i jest ona w rozmiarze osiemnaście. I jest to taka żorżetowa, moja mama mówiła? Chyba tak to się nazywa, żorżetowa bluzka z takim ściągaczem. Czyli macie tutaj y, sznureczek, dwa sznureczki. Macie tutaj dwa sznureczki i możecie sobie to ściągnąć, jak bardzo chcecie. Przy czym ma ona tutaj takie, taką balerinkę, nie wiem jak to się nazywa. W każdym bądź razie zakrywa y, to brzuszek ładnie i kolor wydaje mi się, że też mi pasuje. Ona również kosztowała trzy funty. Tak naprawdę to wszystkie te rzeczy, które Wam pokażę z Cancer Research, kosztowały trzy funty. Widziałam kilka rzeczy po dwa funty i po funcie. Kilka rzeczy też przymierzyłam, dlatego um, wrzucę Wam jeszcze z przymierzalni to, co przymierzałam, żebyście zobaczyli. Kolejną rzeczą jest to cienki golf. Golf czarny. Chyba Wam ostatnio mówiłam, że jestem w poszukiwaniu czarnych golfów. I tutaj oto mam czarny golf. On ma ściągacze na rękach, jak również ściągacz tutaj na samym końcu. Będziecie mogli zobaczyć w przebitkach, w przebitkach, będziecie mogli zobaczyć w właśnie przymierzalni, jak on na mnie wygląda. E, zaraz Wam powiem, z czego on jest, bo on nie ma tutaj metki u góry. A, jest to golf z Mark and Spencer. I jest on naprawdę w ogóle niezniszczony. Nie jest nigdzie pozaciągany, nie ma tych takich kulek, wiecie, co się robią na niektórych rzeczach, gdy są już starsze, moje włosy oczywiście. I ja jestem mega zadowolona z tego zakupu, bo właśnie potrzebowałam kolejnego czarnego golfa. Ja ostatnio uwielbiam się w czarnych golfach, także to, to jest właśnie rzecz, za którą chodziłam i za którą i której szukałam właśnie dzisiaj. I ostatnią rzeczą, jaką zakupiłam w Cancer Research, jest to kurtka jeansowa z kapturem i z rękawami ala od bluzy. Muszę teraz pojaśnić, bo kurtka jest mega ciemna i nie wiem, czy będziecie widzieć. Okej, więc jak widzicie, ona ma kaptur I ma rękaw od bluzy. Jak będziecie mogli zobaczyć w um, właśnie przebitkach, ta kurtka, no zapinam się w nią. Jednak ja nie lubię chodzić w kurtkach jeansowych zapiętych. Nie wiem, jakoś mi się to nie podoba. A od zawsze podobały mi się właśnie takie kurtki jeansowe z kapturami. Tylko przeważnie były one męskie, a nigdzie nie mogłam znaleźć damskiej. Tym razem znalazłam ją damską. Bardzo mi się podoba, bo jest czarna. Inną kurtkę jeansową, którą mam w domu, jest niebieska, więc no spoko. I jest to firma Esmera by Heidi Klum. Tak to wygląda. Jest ona w rozmiarze europejskim czterdzieści cztery, angielskim osiemnaście. No, w każdym bądź razie tak. E, również nie jest ona w ogóle zniszczona. I za trzy funty myślę, że nigdzie nie da, nie da rady zdobyć kurtki jeansowej za trzy funty. Także to na tyle. Teraz wrzucam wam wszystko to, co nagrałam w przymierzalni, żebyście mogli zobaczyć, co przymierzyłam i tak dalej. Hej, ja jestem w przymierzalni. Jesteśmy w charity shopach z mamą. I teraz będę przymierzała rzeczy, mm, które sobie wybrałam. Mam jakieś osiem rzeczy do przymierzenia. I zobaczymy, jak to będzie. Na razie tylko kupiłam jeden sweter. Okej, pierwsza rzecz. Czarny, zwykły golf. Yy, ostatnio polubiłam się w czarnych rzeczach, przede wszystkim w golfach. I myślę, że nie jest zniszczony. Czy to tak go nosić? Czy tak bardziej? Nie w spodnie. Ale za trzy funty myślę, że wezmę, bo jakby co to, to jest lustro upierdzielone. Myślę, że za trzy funty wezmę, bo nie jest zniszczone. I fajnie wygląda. No. Okej. Daję łapkę w górę. Znalazłam bluzkę z Jurassic Parku, to jest akurat damska. I bardzo mi się spodobała, jednak nie zauważyłam, ale tutaj ma plamę, jedną ma żółtą, a drugą ma jakby pod wybielaczem. Także kolejna rzecz. Jest to jeansowa kurtka z kapturem i z takim ala bluzowym rękawem. Również za trzy funty. Um, i, tak jak zapnę, to jest trochę ciasne, zwłaszcza że dzisiaj mam biustonosz bez um, usztywniaczy, tylko taki miękki. Tutaj się zapnę, ewentualnie. Ale ja i tak bym ją nosiła odpiętą. Ja nie noszę takich kurtek zapiętych. Więc myślę, że za trzy funty ją wezmę, bo na pewno w niej będę chodzić.
Spoko chyba jest to, nie? Zwłaszcza, że ja i tak mam zamiar jeszcze trochę schudnąć. Także będzie chudnąć ze mną. Kolejna rzecz jest to tunika z Peacocksa, jednak jest trochę za mała w brzuchu. Tutaj okej, jednak nie nadaje się tu. Musiałaby być luźniejsza. I ona ma taki dłuższy tył i też za bardzo na pupie się opina, więc nawet jakbym schudła, a nie będę czegoś kupowała, w czym nie będę teraz chodziła. Także nie. I kolejna bluzka. Jest to bluzka z Boohoo. I ona również kosztuje trzy funty. Dzisiaj wszystko jest ogólnie trzy funty albo nie. I jak widzicie, można ją sobie tutaj tak zaciągnąć. Może trochę ciężej. A możecie to obniżyć całkowicie. O, jednak wydaje mi się, że lepiej wygląda, jak jest taka pociągnięta do góry. Czekajcie. Tak wygląda ona. I jest dość fajna. To zakrywa brzuszek. Myślę, że nawet może ją wezmę. I chyba ten kolor też mi odpowiada. I teraz mam t-shirt z New Looka z napisem Love. E, kosztują dwa funty. Nawet, nawet ciekawe. Tylko tutaj mam plamkę i nie wiem, czy ta plamka zejdzie, czy nie. Będę musiała zapytać mamę, bo jestem tutaj z moją mamą. E, jak powie, że zejdzie, to raczej wezmę, a jak nie, no to zostawię. Zresztą to tylko dwa funty, no ale... Tak. Okej, mam tutaj koszulę z Nexem kropki. I w miarę jest okej, ale tu jest zaciągnięta. I jedyny sposób, jaki bym mogła nosić, to ją tak. A i tak jest trochę ciasnawa, więc raczej ją zostawiam.
Okej, cieszę się bardzo, że ze mną byliście. Zapraszam Was do zostawienia subskrypcji, zostawienia komentarza na dole. Jeżeli Wam podobał się filmik, dajcie również łapkę w górę. A ja mam nadzieję, że widzę Was w kolejnym filmiku. Do zobaczenia, cześć, pa!